Czy Bóg uzdrawia dzisiaj? Tak, jestem przekonany, że uzdrawia, że na wiele sposobów możemy doświadczać Jego uzdrawiającej, kochającej, bliskiej, pełnej czułości obecności. I takie doświadczenie uzdrowienia, zarówno wewnętrznego, jak i często fizycznego, jest takim integralnym elementem naszego duchowego rozwoju. Znaczy uzdrowienie wewnętrzne łączy się z faktem, że Bóg chce zmieniać nasze wnętrze, Bóg chce nas prowadzić ku większej bliskości, zażyłości z sobą, więc możemy doświadczać i możemy otwierać się na wiele sposobów na uzdrowienie wewnętrzne. Uzdrowienie fizyczne często temu towarzyszy, bądź jest dane przez Boga po to, żeby nasz styl posługi, relacji, więzi, bliskości z Bogiem, nasza droga ku Królestwu, nasz sposób przyjmowania zbawienia, żeby był pełniejszy, bardziej kompletny, bardziej służebny także. I z tego względu Bóg wielokrotnie daje nam takie doświadczenie. Jestem przekonany, że możemy o nie prosić i możemy modlić się o uzdrowienie i powinniśmy to czynić. Więc róbmy to, módlmy się, prośmy, czyńmy to, stawajmy w uzdrowieniu, a Bóg niech działa zgodnie ze swoją wolą i naszą rolą niech będzie przyłapywanie Go na takim świętym, wolnym uczynku Jego wszechmocy.
Więc dowiedziałem się o rekolekcjach od swoich przyjaciół i jestem tutaj trzeci raz. I Bóg uzdrawia mnie zawsze na tych rekolekcjach z moich wielu problemów. Za każdym razem, kiedy tutaj przychodzę, przyjeżdżam, mogę doświadczyć Go w bardzo taki intymny i jakby ważny dla mnie sposób. Na mszach, na rozmowach z innymi ludźmi, których tutaj spotykam, mogę doświadczyć Jego miłości, Jego przebaczenia, ale też jakby jak to mi pokazuje mi, jak bardzo mnie kocha. I myślę, że to jest piękne.
Cieszę się, że mogę doświadczać żywej obecności Boga, tego, że Jego serce jest zawsze dla mnie otwarte, Jego miłość jest wielka, jest nieskończona, jest najpiękniejsza i On ma dla mnie najlepszy plan dla mojego życia i chce, abym żyła w obfitości, także chce mnie uzdrawiać, podnosić, dodawać otuchy, także niech Bóg będzie uwielbiony.
Jakby też niesamowite jest to, jak na tych rekolekcjach Bóg w taki bardzo przejrzysty sposób pokazuje nam swoją obecność, jak nas uzdrawia, jak pokazuje nam, jak żyć w codziennym życiu i jak możemy swoim życiem po prostu uwielbiać Go.